Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was w sobotę 27 kwietnia i dzisiaj usłyszymy dalszy ciąg Ewangelii według świętego Jana. Jest to 14 rozdział, wersety od 7 do 14. Posłuchajmy. Jeszua powiedział do swoich talmidim: Ponieważ poznaliście mnie, poznacie też Ojca. Już odtąd faktycznie Go znacie, boście Go zresztą widzieli. Filip powiedział do niego: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Jeszua odrzekł mu: Tak długo z wami byłem, a nie poznałeś mnie, Filipie. Kto widział mnie, widział Ojca. Jak więc możesz mówić: pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że jestem zjednoczony z Ojcem, a Ojciec jest zjednoczony ze mną? To, co wam mówię, nie mówię sam z siebie. Ojciec, który żyje we mnie, czyni swe własne dzieła. Ufajcie mi, że jestem zjednoczony z Ojcem, a Ojciec zjednoczony ze mną. Jeśli jednak nie możecie, to ufajcie ze względu na same dzieła. Tak jest, mówię wam, że kto pokłada ufność we mnie, będzie również czynił dzieła, które ja czynię. Mało tego, będzie czynił większe, bo ja idę do Ojca. W istocie o cokolwiek poprosicie w moim imieniu, to uczynię, tak aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Jeśli poprosicie mnie o coś w moim imieniu, uczynię to. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi kochani, dalsza część tej Ewangelii, tej już wczoraj rozpoczętej, mówi o tym, dosyć to jest trudny taki, można by powiedzieć, moment w życiu uczniów. Jest to tuż przed oczywiście tym wszystkim, co się wydarzy za chwilę przed męką, ale jest to już w pewnym sensie taka mowa pożegnalna. Pan Jezus wczoraj powiedział to też do Tomasza, do apostołów Tomasz się odezwał: Panie, dokąd idziesz? Jak możemy znać drogę? Jezus mu wtedy powiedział wczoraj, pamiętamy, to ja jestem drogą, prawdą i życiem. Dzisiaj Pan Jezus mówi o Ojcu, że poznaliście Ojca, dlatego że mnie poznaliście.
I widzicie Go, faktycznie, widzicie Go. Odzywa się tym razem Filip: Panie, pokaż nam Ojca. I znowu Jezus mówi do nas ludzi: tak długo jestem z wami i jeszcze nie poznałeś mnie, Filipie, że kto widzi mnie, widzi Ojca. Moi drodzy, to nam się wszystko wymyka. Myślę tu nawet tym apostołom, którzy zadają te pytania. My też byśmy zadali takie pytania Jezusowi, gdyby nam powiedział, no wiecie, dokąd iść. Panie, nie wiemy, pokaż nam drogę. Więc jakoś próbujemy to rozumieć, jakoś próbujemy żyć tym słowem, ale powiedzmy sobie szczerze, bądźmy uczciwi. My Boga niewiele pojmujemy, niewiele rozumiemy. On przerasta nasze zdolności, nasze możliwości. I to nie znaczy, że mamy się poddać, że tego i tak nie zgłębimy, nie zrozumiemy. Mamy pytać, mamy szukać, bo pojmiemy, ale na tyle, na ile jesteśmy w stanie zmieścić. I po drugie, Pan Bóg będzie nam tak tłumaczył, jak będziemy w stanie to rozumieć dzisiaj. Dzisiaj. Kiedy Tomasz zadawał to pytanie, jaka jest ta droga, to nie rozumiał w momencie zadawania tego pytania, ale potem poszedł za Jezusem, oddał życie za Jezusa, umarł śmiercią męczeńską, podobnie Filip, bo oni to stopniowo, można by powiedzieć tak trochę centymetr po centymetrze poznawali. I kochani, to słowo dzisiaj właśnie nas zachęca do tego też, żebyśmy zadawali pytania Jezusowi, ale jednocześnie nie chcieli jakby trochę tak pretendować, że nawet jak Bóg nam będzie odpowiadał, to my będziemy na równi z Nim. Przepraszam za takie może niedoskonałe porównanie, ale to tak jakby dziecko, które dopiero co zaczęło mówić, używać słów, jeszcze ich bardzo, bardzo malutko zna, chciało wejść teraz na poziom jakiegoś bardzo mądrego geniusza, nie wiem, jakiegoś Einsteina, który myśli już zupełnie innymi kategoriami, który przeskakuje już do przodu o wiele, nawet wypowiadając jakieś bardzo mądre zdanie, już jak szachista wykwintny ma 17 ruchów do przodu. I to dziecko chciałoby teraz jakby mówić, że skoro zadaję ci pytanie, to żądam odpowiedzi. Nigdy nie będzie w stanie to małe dziecko, znające zaledwie 100 słów, doskoczyć do takiego momentu, żeby porozumiewało się Na równi z Einsteinem. I my, moi kochani, nawet kiedy zadajemy pytania o Boga, znaczy chcemy Go poznawać, to pamiętajmy, że Bóg nam tłumaczy, jest dla nas cierpliwy. Tak jakby ten Einstein zniżył się do tego dziecka i zaczął temu dziecku mówić w kategoriach bajek, zabawy, opowieści, takich jak to dziecko potrafi zrozumieć w zasobie 100 słów. Ale stopniowo będzie zapraszał to dziecko do poznawania. I taka jest nasza rola tu na tej ziemi. My nie bądźmy tacy pyszni, tak jak ludzie próbują, że mówią, no to pokaż mi Boga, gdzie On jest? Chcę Go zrozumieć, proszę, powiedz mi. Bo Bóg jest o wiele, o wiele bardziej od nas, może też niedobre słowo, ale skomplikowany, choć to jest proste, ale o wiele wyżej jest w tym tłumaczeniu nam. Natomiast zniża się do nas, bardzo do nas się zniża i tłumaczy ludziom, czasem prostym ludziom. Jestem czasami tak zachwycony, kiedy poznaję życiorysy świętych, którzy nie mieli skończonych szkół. Zaledwie potrafili na jednej ręce liczyć, a została im dana taka mądrość teologiczna, że nie jeden, który zna, teolog, który zna język hebrajski, grecki, aramejski, oprócz swojego rodzinnego, nie pojął i nie zrozumiał tyle, co ta prosta osoba, mistyk czy mistyczka, wiedzą, którą wlał Bóg, dał Bóg. Więc Bóg chce się z nami dzielić tą wiedzą, tak jak pyta, czy prosi o to Filip, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Jezus mówi, już wam pokazałem, bo na mnie patrzycie. Nie rozumieli tego jeszcze. Potem to trochę więcej zrozumieli. Więc, moi drodzy, dzisiaj taką lekcją niech będzie dla nas ciągle to słowo, które Pan Jezus nam powtarza. Ufajcie, że jestem przy was, że wam będę tłumaczył, będę wam odsłaniał. Ufajcie mi, ale nie bądźmy ludźmi pokornymi, niepysznymi, pokornymi w poznawaniu Boga, w myśleniu o Bogu. Owszem, zadawajmy pytania Panu Bogu, ale bądźmy pokorni, że odpowiedź przyjdzie na poziomie może innym niż my byśmy chcieli, bo byśmy tego wtedy nie zrozumieli.
Więc taki jest Bóg. On naprawdę chce nam objawiać swoją wielkość, potęgę, moc, mądrość, ale swoimi metodami objawiania. Nie tak jak tutaj też wychodzący przed szereg apostołowie, że pokaż, jaka jest droga, którędy iść, jeśli nie dotknę, nie uwierzę. To nie te drogi. To nie te drogi. Pokornie czekajmy i zawsze z ogromną ufnością i wiarą, że On jest, On słyszy, On widzi, On jest teraz przy Tobie i widzi Twoją tęsknotę, ale też i widzi naszą ignorancję. Więc jedno rozpalajmy w sobie tęsknotę za poznaniem Boga, a ignorancję, by poznawać Boga, pokonujmy gorliwością, miłością, no i jeszcze raz pokornym czekaniem na odpowiedzi Boga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję. Życzę wam dobrego, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.